Godzina dziewiąta zero zero, start gołąbków. Puszczamy! Wszyscy startują ładnie z klatek. Nic nie zostaje na razie. Idziemy, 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 idziemy. Ruchy, Krzyśku, ruchy, ruchy. Dawaj, dawaj, dawaj.
Dawaj, dawaj.
I następne. I z drugiej strony. Wszystko. A, zastawiłeś pięknie. O. Wszystkie, zobacz, czy wszystkie poszły.
Nie, jeden został.
No widzisz. O, ten już chyba nie poleci.
Nie.
Ale możliwe. Momencik, momencik. Dwie grupki są. E, dołącza. Trzy grupeczki są ładne. Trzy grupki i momentalnie w tej chwili jedna grupa. Jeden odbija od razu, od razu odbija, nie chce lecieć, on chce lecieć w drugą stronę. To jest pewnie Ślązak. Tam następna grupa piękna. O, będzie ścinka, będzie ścinka. Ba, o, a, jest! Nie ma. Są. Jest, jest, jest. Znowu to samo, nie? Jednak się rozdzielają. Pięknie. Rozdzielają się, rozdzielają się. Jest. Jest, jest, jest. Jednak nie. Trzy grupy.
Jedna.
Jest, jest dwie grupki teraz. Czwarte kółko, piąte. Połączyły się wszystkie. No to ładnie, po-, pięknie, piękna grupa. Nie wiem, czy widać za dobrze, bo jest tutaj podsłonko.
Ale od razu odbijają w kierunku Katowic.
Nie odbijają.
No ale już poszły, można powiedzieć tak, dalej. Pogoda jest jaka jest, pochmurno troszeczkę, fajnie słonko przybija. Piękna grupa, niesamowicie. Tamta grupka też miała minimum albo i ponad pięćset. Wyłączymy na chwilę, bo za długi filmik będzie. Jak odejdą, to już po prostu trzy minuty trzydzieści siedem sekund, gołąbki jeszcze krążą tam.
No, wypuszczone o dziewiątej zero zero.
Na razie przerywamy.
No, jeszcze latają.